I znowu na polu. <laughs> A gdzie indziej? No na polu, proszę Państwa. Teraz tak. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak wygląda poplon siany w lipcu. Zaraz po skoszeniu. To był koniec lipca. 25, może 20 lipiec. To był Suflet Agro, akurat poplon. Fit Soil, Zima Plus, chyba coś takiego. Na pewno tam była wyka, która jest. Która tutaj ładnie sobie przyzimowała. Kończyna, która przyzimowała pięknie. Były też tu rzodkiew japońska. Rzodkiew japońska. Tu daliśmy jeszcze oczywiście grykę. O, tu jest po gryce zostało. I zobaczcie, jak to pięknie zostało wszystko na wierzchu. To samo, co w tamtym roku zrobiliśmy. Czyli zostawiliśmy papu do wiosny. To wszystko się ładnie praktycznie jak gnój zrobiło, bo to wszystkie te roślinki się przeplątują. Jest to w sumie bardziej coś, żeby po to, żeby właśnie to spala i gnije, można powiedzieć, bo cały czas trzyma wilgoć. Ale i też warunki atmosferyczne, śnieg, deszcz, wiatr, wszystko zadziałało, więc tutaj tej słomy, co mieliśmy po kombajnie, no praktycznie nie ma. Tutaj gdzieś coś leży, o, jakieś resztki, także fajna praca. Fajna praca i to jest wszystko kruche. Wszystko jest kruche, więc bajera. Mnie się podoba. Nie wiem jak wam. Dla mnie ten poplon z kończyną, z tą właśnie wyką. No teraz to jeszcze tutaj zostawimy oczywiście. Jak najdłużej, jeszcze z miesiąc. Mamy marzec, początek marca. Spróbuję może wyrwać. I zobaczcie, ile to azotu. O, zobacz, jak piękne kuleczki tutaj widać. Tu są takie białe te. Tu są, wszędzie są. Jest darmowy azot, proszę Państwa, zmianowanie. Wszystko działa fitosanitarnie, zmianowanie mamy. No pięknie. A jeśli rośnie kończyna tak ładnie, no to znaczy, że pH i to wszystko inne jest jak w najlepszym stanie, czyli w dobrym. I zobaczcie. Ekologia, pełna ekologia można powiedzieć, tak? Dajemy tylko teraz sól potasową, kamienną, kopalną. Nie jest to jakiś sztuczny nawóz. Mówię na to sztuczny nawóz, ale to jest sól kamienna, kopalniana, więc to jest naturalny nawóz.
Chociaż może tam troszeczkę może sklejony chemicznie czy tam jakoś, ale nie wiem. Nie siedziałem w fabryce, ale tyle co ja wiem, to jest sól kamienna, więc niby kopalniane. Tak się tam gdzieś jakoś ulotkę gdzieś tam czytałem, że to jest kopalniany nawóz. A tu mamy po jęczmieniu jarym. Jęczmień jary troszeczkę przydusił ten poplon. Się zrobiła taka szczotka właśnie z jarego jęczmienia, o widzicie. Ale później gryka wylazła, wyka teraz. No i teraz kończyna. Kończyna wygrała. Kończyna wygrała. Teraz pięknie, pięknie sobie tutaj radzi. Odbiła, znaczy odbiła. No znaczy ona taka była troszeczkę rzadka, a teraz po tej zimie no jest rewelacja, no jest dywanik. Bardzo fajnie to wygląda. Zaoramy to za miesiąc. Tutaj praktycznie będzie jeszcze chyba ta kończyna prawie ponad kostkę urośnie. Zawiąże nam jeszcze trochę azotu. Podkarmiliśmy ją troszeczkę potasem, kornkali. Będzie pięknie rosła, piękny nawóz, naturalny. Piękne stanowisko. To samo zrobiliśmy w tamtym roku w tamtym polu. Też była zostawiona kończyna do wiosny. I powiem wam, że to było... Zobaczcie, to jest górka, widzicie? Te pole to jest większość górka. A na górce praktycznie, no nie wiem dlaczego, ale w sumie nawet jej najlepiej pokazywało. Najlepszy plon. Nie mam pojęcia dlaczego, bo to najsłabsza ziemia na górce. A ogólnie te pole tamte wadliwe, jest bardzo wadliwe. Obok, po prawej stronie, mieliśmy 10 hektarów jęczmienia jarego, gdzie dało 3 tony, a tutaj mieliśmy 12,5 tony średnią kukurydzy, więc no co tu mówić. Żałuję, że nie posiałem wszystkiej kukurydzy na całym, bo tam też był ładny poplon i po groszku, więc na pewno by był fajny plon. No ale gdyby człowiek wiedział, to by się położył, zanim by upadł. I teraz mamy tak samo tutaj, zobaczymy jaki będzie plon tu z tego kawałka, to jest równe 10 hektarów, jak będziemy kosić, to będziemy te 10 hektarów kosić, a tam to później też osobno skosimy jakoś, tak się postaramy jakoś to zrobić, nie wiem, pomyślimy. I tak. No i tu mamy dowód, że jednak kończyna, zostawienie resztek na wierzchu i później tylko, oczywiście była później razowa praktycznie przed samym siewem była, dzień przed siewem była orka i od razu wsiane było. No i powiem wam, że rewelacja była. Jestem zadowolony z tego doświadczenia, że jednak zostawienie na wiosnę, do wiosny takiego poplonu, no jest naprawdę, wpływa bardzo pozytywnie na rośliny, na plon i na wszystko w ziemi. Dobra, tyle z dzisiaj macie taki, jak to wygląda. Jeszcze tam podejdziemy, to zobaczcie jak wygląda tamten poplon, ale tamten poplon już po prostu nie istnieje, bo tam były wszystkie rośliny bardziej takie typowo coś tam na zimę, na bio. Tam nie było kończyny, tam było bardzo mało kończyny. Tam więcej bardziej było gryki i takich innych, które wymarzły nam.
roślinki. A tutaj jest typowo pod zimę. Zima plus, jak dobrze pamiętam. Bo tu była rzodkiew japońska. Takie grube tutaj rosły. Ale one już po prostu chyba... O, jest! Widzicie? Jest ta rzodkiew. O, zgniła. Jest tutaj rzodkiew. Zobaczcie, widzicie jaka potężna? O, wyrwać nie można. Także rzodkiew też jest. I ona teraz, to co zbudowała do jesieni, to co urosło, to teraz mamy z tego papu. O. Teraz to gnije i mamy z tego dodatkowy nawóz. No. I zdrenowane pole. Zobacz, tu jest sucho, wszędzie jest sucho. Zawsze tam w rogu troszeczkę mokro, taka kałuża, ale to nic. Ale ogólnie pole jest suche, nabrało, ma tej wilgoci od groma. Także jest bajera. O, a tak wygląda teraz Dojczyk. Już może wam pokazywałem, czy nie? Ale fajnie, podoba mi się teraz. W Dojczyku jest naprawdę miło, gorąco. To jest najważniejsze, że jest gorąco. I wszystko działa. Wszystko działa, więc jedziemy dalej, siejemy. Mamy już 26 hektarów na tym polu zrobione z 40 niecałych. Jeszcze 12 hektarów. Gdzieś tam 12, 13. No, także idzie robota. Tutaj będzie całe pole 39 hektarowe, bo tam trochę odchodzi nam parę krzaków. Na kukurydzę będzie to wszystko. Wszystko przeznaczone pod kukurydzę. I tylko właśnie się zastanawiam, jak tutaj to siać, czy chłopaki pewnie będą chcieli siać cały czas po długości, żeby jak najdłużej. No i chyba tak zrobimy. Dobra, trzymajcie się. Dojczyk, dojczyk. O, Eddie się wpakował w bagno, ale co tam? Dojczyk idzie. Jak po betonie. No, przeszedłem. Jeszcze troszeczkę. Jestem. Kolejny po osi, ale trudno. Ja cię kręcę. Takie bagno, mówię. Już myślałem, że utknę, ale kamerka mi się nie chciała włączyć. Jak na złość, taka fajna akcja. A już mówię, się nie zatrzymuję, no bo będzie źle. Ale jest git. Zaaplikowane. Zobaczcie, jak daje światło. Muszę troszeczkę uważać z nim, bo oślepiam mocno.
Dobra. Ja się składam. <clears throat> Składam się i do domu. Bo tutaj jeszcze ani razu, znaczy to jest ostatnie pole, które jest aplikowane azot. No po prostu tutaj nie mogłem wjechać, to jest masakra. No ale przejechałem jakoś. Już myślałem, że no rozryłem tam i to ostro. Ale to nic. Ważne, że przejechałem. Zaaplikowane teraz niech rośnie, niech to odsycha i niech rośnie. A żniwami się pomartwimy później. Nara. Tada, proszę Państwa, zobaczcie. Wieziemy na Szczecin. Tak, proszę Państwa. My też jedziemy. Ja też jadę. Powiem Wam tak. Ja się zbytnio nie odzywałem z tymi strajkami, bo to jest troszeczkę takie niezgodne ze Słowem Bożym, ale z drugiej strony w sumie jest to legalny protest, nie jest to jakiś nielegalny, jakieś obalenie rządu, coś w tym rodzaju, więc będziemy na trzy ciągniki. Bierzemy jedną przyczepę z gnojem, drugiego gnojaka i trzecią przyczepę z gnojem i czwartą przyczepę z gnojem. Nie mamy czwartej przyczepy. To gnojarę wezmę najwyżej ze sobą. Ale mój cel jest troszeczkę inny, a jaki, to się dowiecie później. O, tu jest druga przyczepa. Gnoju mamy opór, na Szczecin starczy. <laughs> Nie widzę tego. Wiesz co? Ta linka to taka cienka trochę, wiesz?
Znaczy, jak nie będziesz szarpał, to ona wytrzyma.
Ja go nie wyciągnę.
Ej, ja mały piekarnik tego i od nowa sobie poszło, tylko że znowu go do tyłu próbowaliśmy, widzisz?
Aha! Dobra, mam pas, może na pasie będzie lepiej, co?
Wiesz co, może pas dołożymy do linki, żeby dalej stał.
No, znaczy... Nie, dobrze będzie. Dobra, spróbujemy, mam nadzieję, że nie strzeli ta lina.
Jak nie będziesz szarpał, to nie ma szans.
Muszę szarpnąć.
Co?
Muszę szarpnąć.
Nie możesz. Na
Działa. Proszę to jest głos. Kurczę.
Ty, ten arbuz to mnie zaskoczył.
Nie, ja ci powiem, że Karolina małym mnie zbyt podciągła, tylko że weź, stanął i to za lekki.
Ale mi się wydaje, że woda w oponach pomogła. W nim, nie?
Też może być.
Bo powiem ci, aż przygazowałem i...
Ale zobacz, Zyga, przejechałem raz tamtą, przejechałem drugi raz i z podniesioną tą, nie?
No.
Tylko mówię, jadę tu. On mi chlap.
<laughs> No bo akurat tak ten, nie, on faktycznie jest niski, ma niskie koła ma to, nie?
Kółkami zasypiał i tyle. O.
Małe PL.
Zyga, co, podziękował na razie.
No.
No, jak coś?
Będziesz na YouTubie.
Tak, polecam się na przyszłość.
<laughs>
Ten. Nie wiem, co tam w poniedziałek coś działamy?
Tak, od rana.
Od 8. Dobra.
Chyba co ty na jakim podziękował.
Dobra, to na razie ci podziękował.
Dobra, dzięki. Chyba.